Będę.
<laughs> Ała kurwa.
No to ja będę trafić w dół, bym mógł wodę wylewać, czy coś? No tak kurwa.
Ała kurwa.
O kurwa, dobra, dostaliśmy w dół.
Ała kurwa. Pada nam.
Gdzie?
Wuja.
Jak tam woda?
Dobre pytanie.
Jest git.
Dobra, biorę wodę. Tfu, kanony.
Bierz, bierz.
O kurwa, to jest więcej dziur. O kurwa.
Dobra, lecę ci tam pomóc.
Oni wiedzą, co robią.
Wiedzą.
Chyba strzeliłem im w dwójkę.
No to ja chyba strzelę im w jedynkę. Już! Nie ma! Podolej im.
Dobra, potrzebuję pomocy trochę.
Bejluję ci cały czas, jakby co.
Dobra, dzięki.
Weź ktoś się do nich walni.
Ja...
Ja nie mogę. Steruję.
Kurwa, prawie mnie zabili.
Kurwa, drewna nie mam. Dobra, biorę na.
Jest skrzynka na dole. Z drewnem.
Dobra. Kuźwa, no.
Dobra, ja ich borduję.
Jest nic nie Łatam.
Jak tam dół?
Ogarniamy.
Chyba nam ujebali
Łatam cały czas.
Próbują, próbują.
żagle.
Kotwę mają. Kurwa, zabili mnie, ale mają kotwę, mają problemy.
Dobra. Woda. Ktoś jeszcze musi być. Ktoś jeszcze pomóc musi w bejlowaniu.
Kurwa.
Dobra.
Bo tu...
Ja jestem na fery.
Już?
No, tu jeszcze jest.
Ktoś pływa, ktoś pływa. Chłop, pilnujcie góry, pilnujcie góry.
A.
Dobra, już wracam, zaraz będę.
W ogóle już jesteśmy bez żagli.
A oni?
Oh well.
No jeden chłop będzie dopływał, ale nie mają konta już prawie.
A oni nas zapierdalają.
Ktoś pilnuje ich.
Dobra, ja już
Chłop!
wracam.
No tu jeszcze była dziura jedna.
Łap, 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 łap!
Kurwa, blunder.
Kurwa.
To chuja.
Zabiłem go.
Pilnuję.
Ała.
Dobra, dół jest tego.
Strzelać do nich! Jak ma ktoś ogień, to proszę im zawalić.
Ja jakby cały czas łatam dół, bo tu jest kuźwa grubo. Kuźwa, nie wiedzą, co robią, to mi się nie podoba. Ja potrzebuję pomocy, żeby wodę wylewał, bo dolny pokład poszedł pod wodę.
My też wiemy, co robić. Chrisu, pomagasz mu?
Już, już.
O chuj.
Idę, idę.
Chrisu, ty strzelaj, ty strzelaj.
Lecę do nich.
Dobra, idź. Ja pomagam bailować.
Odbęknęli nas.
Pilnują mnie.
Ja będę pilnował pokładu.
Dobra, ty spróbuj nas jakoś obrócić ich, jeżeli jesteśmy w stanie, bo nie wiem, jak mamy kotwę.
Kotwica jest za tego rozjebana.
Kurwa.
Jesteś dziura, kurwa.
Nie ma tego, trzeba naprawić.
To najpierw napraw tą kotwę, o chuj.
No celują we mnie.
Ostrzeliwują nas po dole.
Mają kotwę.
Kurwa.
Mają kotwę.
Zabili mnie. Ktoś wszedł na pokład.
Kurwa, no ja łatam cały czas ten jebany wyłóż, żeby nie zatonąć.
O kurwa!
Jest chłop, jest chłop, przeszukiwał
Wywalili mnie. Nie żyję.
Kurwa, mamy dwa.
nam skrzynki.
Dobra, bierę fery, bierę fery.
Dolny pokład cały pod wodą, mamy jeszcze cztery
Umarłem.
Uśpiony.
dziur.
Kurwa, mogłem nie brać fery.
Mają kotwę jak coś.
Ale my nic nie możemy zrobić.
A co z tego, że mają kot?
Spoko, zaraz wrócimy. W ogóle mają jeden złoty kościes.
Ja pierdolę. Kurwa, jedynego specjalista mają.
You fucking bots, what are you doing?
Wchodzi góra.
You fucking bot, what are you doing?
What?
Wchodzi góra.
Już wracam, wracam.
Wchodzi... O chuj.
Kurwa, mamy chyba jeszcze 6 dziur na dole. I nawet dochodzą.
Dobra, Chrisów, weź im pomóż.
Kurwa. Idę pomagać.
O chuj.
O chuj, tu już jest.
Po nas.
Nie!
Nie.
Po nas.
Kurwa.
Tak.
Za dużo dziur tu jest na dole. Przepraszam, chłopaki, ale to już było za dużo.
No niestety, no.
No kuźwa, odboinknęli mnie.
Your phone ringing. Your phone ringing.
<laughs>
Big boy, come pick up your phone. Why you no pick up your phone?
Co to kurwa puścił?
Your phone ringing.
<laughs>
Your phone going to go to voicemail.
Pepe Gas Day!
Have you heard about Tiananmen Square?
Ja pierdolę.
Have you heard about Tiananmen Square?